Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.
Historia to nie tylko historyczne budynki i to, co możemy dostrzec, ale to także osoby z historii, które my znamy. I dzisiaj zabiorę Państwa do Łomży, do domu pastora, do domu, w którym przebywał marszałek Józef Piłsudski. Każdy go przecież zna. No ale tak, zanim dojdziemy do marszałka Piłsudskiego, to cofnijmy się do roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego, gdzie wspólnota ewangelicko-augsburska, która coraz liczniej zaczęła osiadać w Łomży, otrzymała od władz carskich zniszczony kościół popijarski. Oni ten kościół odnowili i w tym kościele sprawowali nabożeństwa. W kolejnych latach przyszedł czas na zbudowanie plebanii. I tak w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, a więc przez dziesięć lat budowano dom pastora. I taką funkcję on przez wiele lat sprawował. A skąd marszałek Piłsudski? No tutaj opowieść chyba taka romantyczna, choć dla wielu z Państwa pewnie nie do końca. Marszałek Józef Piłsudski, wtedy jeszcze nie będący marszałkiem, zakochał się w rozwiedzionej wcześniej Marii z Konoplewskich Juszkiewiczowej. No i niestety nie mogliby się pobrać w kościele rzymskokatolickim i z tej miłości marszałek postanowił zmienić wiarę i właśnie do tego doszło na tej plebanii. A to wszystko za sprawą pastora Kacpra Mikulskiego, który nadzorował budowę tej plebanii, ale i także był przyjacielem marszałka Piłsudskiego. Sama plebania jeszcze przez wiele lat służyła społeczności ewangelicko-augsburskiej, ale po wojnie opustoszała. Zniszczony też został kościół, który obok się znajdował. Dzisiaj, chodząc po ulicach Łomży, warto zajrzeć na ulicę Krzywokoło jeden i zobaczyć ten budynek. Pięknie odnowiony. Te prace rozpoczęto w dwa tysiące trzynastym roku i wówczas dopiero po, po tylu latach okazało się, że on nie był posadowiony tak od początku na gruncie, tylko tam wcześniej znajdował się inny budynek, dlatego że odkryto fundamenty kamienne z piętnastego szesnastego wieku. Tak do końca nie wiemy. Sam budynek dość skromny, ale z pięknie zdobioną i ładnie odnowioną elewacją, ale stając przed nim, myślę, że pomyślcie Państwo o tym nie tylko jako kamieniu położonym na kamień, tylko jako o świadku wielkiej miłości.
Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.